Rolniku, zastanawiasz się, jak wyglądał import zbóż z Ukrainy? Od początku wojny w dwa tysiące dwudziestym drugim roku import zboża z Ukrainy stał się jednym z najbardziej gorących tematów w polskim rolnictwie. Według raportu Najwyższej Izby Kontroli, tylko od stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego do końca kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego do Polski wjechało ponad cztery i trzy dziesiąte miliona ton zbóż i roślin oleistych. Z tego prawie trzy miliony ton stanowiło zboże paszowe, które miało trafiać głównie do przetwórstwa. Z kolei dane Ośrodka Studiów Wschodnich pokazują, że do całej Unii Europejskiej w podobnym okresie trafiło prawie trzydzieści milionów ton produktów rolnych z Ukrainy, a do samej Polski około trzy przecinek dziewięć miliona ton. Problem polega na tym, że nowszego, pełnego raportu obejmującego lata dwa tysiące dwudziesty czwarty i dwa tysiące dwudziesty piąty po prostu nie ma. Dane są fragmentaryczne, zależne od deklaracji importerów i bardzo rozbieżne między instytucjami. Dlatego do dziś nie ma jednego, oficjalnego podsumowania, ile dokładnie zboża sprowadzono do Polski od początku wojny aż do teraz. Wiadomo jednak jedno. Skala importu była duża, a jej skutki rolnicy odczuwają do dziś.